No witam Państwa, jakiś czas temu na Twitterze, a jak widzicie trzynastego marca dokładnie, trafiłem na pewien post i już wiecie, o czym będzie odcinek. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Ponad pół roku minęło, a ten idiota nadal płacze o kobiety w E A F C. Siemanko, witam was w teście kart, które przeprowadzam w ósmej lidze Division Rivals, żeby nie wyszło, że jestem cieniasem. Haha, o Boże, ale ten Nazario Prime to niesamowita karta. Szkoda, że na obronie stoi Golter Klosterman, bo w ósmej lidze grają ludzie, którzy zaczynają grać. I ziomek odpowiada, ten co zrobił tego posta. Nie przesadzaj z tą ósmą ligą Division Rivals, to jest karta za piętnaście milionów, więc test takiej karty tylko i wyłącznie w Squad Battles na nowicjuszu. Ten ziomek, którego w ogóle nie znam, po prostu mi się to wyświetliło na Twitterze i w ogóle chyba tak mu się akurat wybił ten post. I ten drugi ziomek, którego też w ogóle nie znam, nie wiem co to są za ludzie. Po prostu sobie patrzyłem na wątek tej konwersacji. Oni wszyscy chcą się wybić na kartomanii, prawda? Bo to tak samo jak ja.
Generalnie nic się u mnie nie zmieniło.
Tak, z tym się akurat my się wszyscy zgodzimy, że ta... nic się nie zmieniło generalnie. Tam pewne, pewne procesy dalej nie, nie, nie zachodzą, nie? Więc jesteśmy generalnie w tym samym miejscu co wcześniej. Wszyscy się zgadzają w tym, w tym. <laughs> Boże, ale to będzie doskonały odcinek, słuchajcie. Um, chciałem powiedzieć tylko, że, że tak przypadkowo, nie? Te pięćset osób się tam... O, oni wszyscy naraz tutaj, razem ze mną, się wszyscy zgadaliśmy, żeby hejtować jakiegoś ziomka bez żadnego powodu. E, I to jest oczywiście hejt, że się z tego śmiejemy, nie? To jest totalny hejt, e, nienawiść i e, szkoda, bo te pięćset osób pewnie też byli przyjaciółmi dommanu, a wyszło jak wyszło. No dobra, to obejrzymy sobie ten odcinek. Ekipa najczęściej używanych kart dziewczyn w E A F C dwadzieścia cztery.
I dzisiaj sprawdzę, jak wygląda i jak funkcjonuje skład złożony z najczęściej używanych do tej pory kart piłkarek.
Ja tak się zastanawiam, chodzi, w tym odcinku chodzi o to, że on później będzie grał tymi kartami, tak? Dobra, to ja może sobie to przewinę troszkę.
W takim razie, zamykając linię obrony, stawiamy na Alex Scott w wersji Hero.
Albo nie, dobra, obejrzę to specjalnie dla was.
Normalnie powiedziałbym, że oczywiście wersji Hero, no ale przecież mało kto wie, kim jest w ogóle Alex Scott, więc fakt, że jest ona bohaterką w F C dwadzieścia cztery nie jest taki oczywisty. Ja wiem, że E A dawno odpięło wrotki i wyszły jakieś karty Jaszyna na środku obrony, Van Nistelrooya na bramce i tak dalej. No ta gra totalnie odpłynęła i to w stronę jakiegoś szamba, ale testuję teraz ten skład najczęściej używanych dziewczyn i wiele z nich odpala takie rakiety z dystansu, że urywa siatkę, a Krycha czy oczywiście Putellas, no to nawet Trivele sadzą dalej takie, że można odnieść wrażenie, jakby na nie nie wpłynęła w ogóle łatka. Przykład taki Seedorf w podstawowej wersji, no to w tym składzie byłby jednym z najgorszych zawodników. Holender strzałami z dystansu nie dorównuje Bombastor, a wykończeniem chociażby Hansen i o reszcie szkoda w ogóle gadać, więc z jednej strony legenda, ale przy tych piłkarkach w tej grze gość nadaje się nieco bardziej na śmietnik. Bramkarki i dodanie kogoś w pomocy z dużym pojęciem o wspieraniu obrony mógłby spokojnie wystąpić w odcinku tanie, ale dobre, chociaż Z drugiej strony, tak czysto technicznie, atak oceniony jest tutaj na osiemdziesiąt osiem i pół, pomoc na równe dziewięćdziesiąt, a obrona na osiemdziesiąt siedem, a to są mimo wszystko liczby, które na obecnym etapie wciąż pozwalają na co najmniej podstawowe funkcjonowanie w Ultimate Team i ogólnie graczom, którzy zaczynają dopiero zabawę z grą, jest obecnie łatwo. Zarobią parę groszy, kupią Van Dijk'a, Putellas, Hansen, jakiegoś Winiego i tak dalej. No i już jest ekipa, którą można jeszcze coś ugrać. Taka jak właśnie niemalże ta z niniejszego odcinka, więc realnie drużyna złożona z najczęściej używanych kart dziewczyn jest obecnie tańsza niż się spodziewałem i mocniejsza niż mimo wszystko się spodziewałem. No tak to trzeba skwitować. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!
O Jezu, stop, nie, po co ja to kliknąłem? Dałem radę, słuchajcie, przez... obejrzałem cały film, osiem minut ponad, gadki o niczym, żeby zgadzało się te osiem minut, bo wtedy możecie wstawić reklamy do filmu i więcej na nim zarobić. Ja wiem, że do, dla tych, co oglądają Kartomanię, może być szok, że ta cała gadka w kółko o tym samym jest po to, żeby się osiem minut zgadzało. <laughs> Ja, ja miałem taką bekę pod koniec. To w ogóle, co na tym Twitterze widziałem, ja jak e, obejrzałem też ten odcinek, to nie miałem takiego wrażenia, że to jest jakiś niesamowity pojazd po tym, że kobietami tutaj się gra lepiej. Ale zaraz sobie do tego przejdziemy. Słuchajcie, z czego ja się tak śmiałem pod koniec, słuchajcie. Tak, z czego ja się tutaj tak śmiałem? Zobaczcie teraz, chłop strzela bramkę. Ja wam to pokażę zaraz w drugim materiale, bo jak ja obejrzałem ten materiał, to miałem takie... Czy mi się wydaje, czy coś tutaj nie gra? Mm, to zobaczcie, po tym jak teraz strzeli bramkę, czekajcie, zaraz wam pokażę.
Nie potrafi złapać piłki, tylko ją piąstkuje, więc skąd wzięła się jej popularność?
Zobaczcie.
Nie wiem, no chyba po prostu nikt realnie z własnej woli nie gra bramkarkami, a ona trafiała się bardzo często nowym graczom w paczkach.
O, widzieliście, widzieliście, widzieliście? osiemnasta minuta, chłop strzela na dwa zero i robi cieszynkę biegnąc do środka boiska. <laughs> To zapamiętajcie to, o czym teraz mówię i zobaczmy dalej.
Wydawanych byłoby mniej kart, a ogólny rozwój składów i zwiększanie ocen ogólnych u piłkarzy byłoby wolniejsze niż obecnie, co oznaczało i ci zamiast siedzieć w wyzwaniach woleliby grać więcej meczów.
O, widzieliście? Widzieliście? Dobra, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy dalej, kolejna bramka. O, widzicie, widzicie? Patrzcie teraz.
Z drugiej strony, gdyby E A wydało teraz grę, która funkcjonowałaby tak jak FIFA czternaście, gdzie nawet
Kolejny, kolejna akcja. Patrzcie, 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 patrzcie. Widzicie? To jest ucięte, ale chłop strzela bramkę w trzydziestej sekundzie.
doprowadzenie gry do jakiegoś lepszego stanu wymagałoby pewnie stopniowo wprowadzanych zmian, które przez wiele osób i tak byłyby hejtowane, no i zanim gra by się ustabilizowała pod względem chociażby równowagi w kontekście hejtowane, no nie stopniowo wprowadzanych zmian, które przez wiele osób i tak byłyby hejtowane, no i zanim gra by się ustabilizowała pod względem chociażby równowagi w kontekście
No patrzcie, no on, on strzela taką bramkę. Patrzcie, on strzela taką bramkę. I jeszcze na Xboxie grał w ogóle. <laughs> O Jezu, że ja to przegapiłem, czekajcie.
hejtowane, no i zanim gra by się ustabilizowała pod względem
Xbox, tak jest. Dobra. <laughs> To chłop strzela bramkę.
jakąś totalnie randomową i robi cieszynkę tą, wiecie, tą taką, że zawodnik tak macha rękami, w sensie po prostu biegnie jak najwolniej, żeby ta cieszynka trwała jak najdłużej. Ja takie coś zauważyłem, oglądając sobie właśnie ten materiał, e, zauważyłem to przy tych dziewczynach, mówię, coś mi tu nie pasuje. Włączyłem kolejny materiał i mówię, on po każdej akcji strzela akcję w trzydziestej sekundzie i chłop robi jak najdłuższą cieszynkę przeciwnikowi. Kojarzycie, jeżeli śledzicie Kartomanię, te wszystkie posty o tym, jaka toksyczna społeczność, łe, toksyczna społeczność wieje wsi. I że te wszyscy ci gracze są tacy niedobrzy, bo wychodzą przy zero, czy zero i tak dalej. No, to macie tutaj waszego guru, który strzela bramki jakimś randomom, którzy wystarczy biec sprintem do przodu, podać X-em i robi potem cieszynki biegnąc do środka boiska i Jezusie kochany. Wiecie, że ja na swoim streamie zawsze mówię o tym, że po co komu te cieszynki, wystarczy wcisnąć te dwa klawisze, idziemy dalej. Za każdym razem to skipuję jak najszybciej. E, a chłop strzela takim wspaniałym graczom z Xboxa, na przykład tak jak tutaj, <laughs> i biegnie za każdym razem tym Ginolą do połowy boiska, żeby tam jak najdłużej. <laughs> No bo jakby mi ktoś powiedział, że on odkłada pada, żeby wtedy coś tam kliknąć, no to chyba ten Ginola by tak sam nie zakręcał, nie? Jakby, no nie wiem, no może tylko mnie to bawi, ale po prostu, dobra, wracajmy do tego poprzedniego materiału, bo to był taki, wiecie, to, to był taki tylko disclaimer. Zobaczmy sobie, co piszą ludzie w komentarzach, bo tak jak mówię, z materiału tam nie wiadomo, co nie wyszło. W ogóle serio interesują was takie materiały? pięćset dwadzieścia osiem lajków. Pytam te pięćset dwadzieścia osiem osób. Serio interesuje was to, że chłop robi skład, w którym mówi, że no, obrona miała osiemdziesiąt siedem, a pomoc osiemdziesiąt dziewięć w tych takich statystykach, które w zasadzie nikogo nie obchodzą, więc w sumie to mocny skład, a bramkarka jest niska, więc w sumie jest słaba. E, serio? To ja może też będę robił takie ośmiominutowe odcinki, gdzie sobie powiem, no w zasadzie niebo jest niebieskie dzisiaj, bo zaczyna się wiosna i dzisiaj było słonecznie, bo wyszło słońce. A jak pójdę nad wodę, to będę mokry, jak wejdę tam do środka, do tego jeziora. A jak na przykład sobie odpalę czajnik i zacznę gotować, to za pięć minut mi się woda zagotuje i za pięć minut, przez te pięć minut będę na tym materiale mówić cokolwiek, a za pięć minut pokażę wam, o, zobaczcie, woda się gotuje, bo ją zagotowałem. No dobra, no okej, jak was to interesuje, proszę bardzo, pięćset dwadzieścia osiem zainteresowanych osób co najmniej. Dodanie kobiet do gry i mieszane składy mega nierealistyczne, ale za to pykanie sobie meczów w martwym Pele i Cruyffem to szczyt realizmu. No tak jak mówię, mnie to w ogóle, ta gadka o realizmie w tej grze mnie tam w ogóle nie obchodzi. Już to kiedyś tłumaczyłem, nie będę się powtarzał. Natomiast mówię, z tego filmu nawet bym na to nie zwrócił uwagi, po prostu bym wyłączył ten film po minucie, bo taki był interesujący. Tu chodzi o inne aspekty, a przede wszystkim szacunek do graczy, którzy sami już za czasów FIFA jedenaście prosili E A o dodanie legend, by je upamiętnić i na swój sposób ożywić. W końcu to wciąż mężczyźni grają z mężczyznami i nie wadziło to w rozwijaniu gry w stronę symulatora piłki nożnej.
Gdzie on widział symulator piłki nożnej w fifie kiedykolwiek, to ja nie wiem. Pewnie tam, gdzie widział też wbijanie łatwo pierwszej rangi z jego grą. O dodanie kobiet nie prosił z kolei nikt i E A wrzuciło je do Ultimate Team, bo mieli kaprys, żeby w taki sposób promować żeński futbol. Tak, dokładnie. E A tak podejmuje decyzję dommanu, tak jak ty to sobie wyobrażasz, że wielka firma, która ma masę pieniędzy, ma kaprys i chłop, który stwierdził, że ej, dodajmy kobiety, mówi ej, dodajmy kobiety i wtedy E A stwierdza, dobra, masz rację, dodajemy kobiety. Tak dokładnie to działa. A obecność dziewczyn już na stałe wywróciła gameplay do góry nogami, więc są to jednak dwie zupełnie inne sprawy. Jezu, w ogóle czytam jakiś drugi komentarz i on tutaj przepisał dokładnie to samo. Zobaczcie, dopisał jedno zdanie, a później dał kopiuj i wkleił. Że za czasów FIFA jedenaście E A prosi E A, czyli znowu z tym błędem, że miało być prosili E A o dodawanie legend, no dokładnie to samo wkleił. <laughs> Nie mogę, dobra. Dalej. Ma tyle tych komentarzy, że musi dawać kopiuj wklej, bo nie nadąża, żeby odpisywać tym ludziom biednym. O, no właśnie, już się skończyły, a ja chciałem jeszcze poczytać, no to kurczę, no ja bym się nie wyrobił z tą ilością tutaj, ale może one mi się jakoś nie pokazują. Czemu tu jest sześćdziesiąt sześć komentarzy, a ja przeskrolowałem, tutaj już jest koniec. Co tu się wydarzyło? <laughs> Co tu się wydarzyło? O, i tego komentarza sz-, szukałem, bo go widziałem gdzieś wcześniej. Chłopie, minęło pół roku, a ty dalej patrzysz o to, że kobiety są w grze. E, i on napisał: co to materiał o najczęściej używanych kartach kobiet, gdzie pokazuje, jakie są one świetne. Chociaż z drugiej strony rozumiem, że ten komentarz to komplement, bo ja faktycznie do dzisiaj nie gram w swoim zespole dziewczynami. What? W dniu premiery gry dziewięćdziesiąt procent graczy mówiło, jak to nigdy nie tknie kart kobiet. dziewięćdziesiąt procent to może twojego fanbase'u mówiło, tak? Bo to nie znaczy, że dziewięćdziesiąt procent graczy. To ma w swoim składzie przynajmniej jedną kartę babki. O nie, bo bez takiej samej wielu z nich nie umie sobie poradzić. O nie, <laughs> więc dziękuję za komplement, że jako jeden z nielicznych umiałem dotrzymać postanowień. I to jest ten komentarz. Mamy do czynienia, słuchajcie, z gościem, który jako postanowienie dał sobie, że nie będzie grał kobietami w grze komputerowej. Nie będzie grał awatarami z kucykiem na głowie w grze komputerowej. Ale w sumie jak to jest? Przecież właśnie nagrał odcinek o tym, jak grał całą jedenastką kobiet. Ale nie, dobra, to jest osobny materiał, to to się nie liczy. Więc dalej się trzyma tego potężnego postanowienia, że on grać kobietami nie będzie, albo że on w ogóle uważa, że nie powinno się grać kobietami. To przepraszam, jego postanowienie to było, że on uważa, że się nie powinno, ale kręci o tym odcinek. Czyli on kręci o tym odcinek po to, żeby pokazać, że one są świetne, ale jednocześnie uważa, że nie powinno się grać kobietami i dlatego trzyma się swojego postanowienia. Ja sobie gram w tą gierkę dla fanu totalnie i nie rozumiem, jak można się tak spinać o grę komputerową e, i że wprowadzają jakieś karty z długimi włosami, które mają dobry overall. Nie wiem, e, ja specjalnie używam karty z długimi włosami, e, nie dlatego, żeby nie powiedzieć słowa kobieta, tylko że to jest postać w grze animowana. To nie, że jest kobieta na żywo, to jest postać w grze animowana. Chciałbym przy okazji powiedzieć, że dla bardzo wielu ludzi z tych komentarzy to będzie szansa, żeby mieć w końcu jakąś styczność z większą ilością kobiet w swoim życiu, więc ja bym wcale nie traktował tego jako jakąś złą informację. Puszczam wam ten fragment dlatego, żeby wam pokazać, to jest filmik z osiem miesięcy temu.
Wtedy, kiedy jak ja coś takiego powiedziałem, to było na mnie, że yy, co ty gadasz, odklejony, coś tam, że kobiety to zło w tej grze i tak dalej, i tak dalej. I wtedy właśnie te dziewięćdziesiąt procent tych ludzi, o których mówi dommanu, część tych ludzi faktycznie tak do tego podchodziła i nawet niektórzy pisali, że o, będziemy bojkotować E A F C, bo kobieta. No, oczywiście tak zbojkotowali jak widać, nie? Że hajs się zgadza tam w E A jak zawsze. Ja mówiłem od początku właśnie coś takiego i zobaczcie, jaka jest różnica. Jestem ja, który miał takie zdanie od początku i go nie zmienia do teraz. Jest dommanu, który ma to swoje zdanie, że wiecie już co. I jak napisał sam, nie zmienia do teraz swojego postanowienia, nie? A jak zmieniła się percepcja ludzi? I jak myślicie bliżej te, te jego dziewięćdziesiąt procent, już nawet idźmy tym tematem, ale nie chcę. Statystycznie właśnie bliżej której opinii ludzie teraz stoją? Że w sumie spoko się gra, te kobiety nic nie przeszkadzają i tak jak ja mówiłem, to nie ma żadnego znaczenia, bo to jest gra komputerowa. Czy postanowienie nie grać kobietami to jest moja duma? O kim to lepiej świadczy, że ludzie trochę zobaczyli, jak to działa i stwierdzili, e, w sumie nie ma się, że to jest takie robienie hecy o nic e, i zmienili zdanie, co jest dla mnie okej. Lepiej jest zmienić zdanie niż właśnie tkwić w jakimś takim nieuzasadnionym uprzedzeniu albo e, opinii, albo ja nie mówię tylko o tym teraz, tylko tak ogólnie. Jakby tak ludzie postępowali częściej w ogóle wydaje mi się, żeby było lepiej. Jakby ludzie potrafili zmienić zdanie, bo coś ich przekonało, a nie tylko to jedna rzecz ślepo, nieważne co. Mm, a ja dlatego zdania nie zmieniłem, bo po pierwsze jest mi z tym lepiej, bo się nie muszę wpieniać o to, że ktoś ma kobietę w składzie, bo to jest to dla mnie irracjonalne i się po prostu dobrze bawię w gierkę. A przy okazji widzę, że ludzie zaczęli do tego podchodzić tak samo, to znaczy, że chyba jednak, chyba jednak coś w tym było od samego początku. A gdyby na przykład było tak, że przez te pół roku ludzie by mnie jechali za to, że ja źle myślę, to by mi to przyszło do głowy, że się zastanawiałem, hmm, chyba nie miałem do końca racji. No ale jak widać, nie u wszystkich takie myśli e, się zdarzają. No dobra, no to tak. Wyczekujcie kolejnego odcinka, gdzie nasz e, silny postanowieniem e, chłop, który na ludziach z Xboxa, którzy nie potrafią bronić i tracą z nim bramkę, podkreślam, z nim bramkę w pierwszej minucie, albo tracą trzy w pierwszych dziesięciu, e, który robi im cieszynki po tych bramkach, biegając ze środka boiska i później na jego stronie piszą o toksyczności w E A F C. E, czekajcie, aż on wypuści kolejny odcinek. Jestem ciekaw, czym, czym tym razem się zajmiemy. Szkieletor powróci w kolejnym odcinku.